Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę.
Czy mam przyjemność z panią Ewą Werner, córką mecenasa Kazimierza Kamieńskiego?
Tak, to ja.
Dzień dobry. Jestem z Biblioteki Narodowej. Przychodzę do państwa w sprawie depozytu.
A, proszę bardzo.
O, przepraszam. Drzazga i Gieliński.
Bardzo mi miło, Ewa Werner. Proszę bardzo.
Kamieńska.
Drzazga i Gieliński.
Proszę.
I, y, o jakim depozycie pan mówi?
Mecenas Kamieński trzymał w naszej bibliotece zbiór starych ksiąg dotyczących prawa.
Proszę usiąść.
Proszę bardzo.
Napije się pan kawy?
Och, doprawdy nie chciałbym sprawiać kłopotu.
A ty, Renato?
Y, mnie herbatę zrób. Dużo jest tych książek?
Kilkanaście. Właśnie w imieniu Dyrekcji Biblioteki Narodowej chciałbym panie prosić, aby przyznały panie nam, to znaczy bibliotece, prawo pierwokupu. No oczywiście, jeżeli w ogóle panie zdecydują się ten księgozbiór sprzedawać.
Najpierw musimy wiedzieć, co to za książki.
Przede wszystkim, ile są warte? Pan się w tym orientuje?
Daj spokój.
To bardzo rzadki zbiór. Wyceny mogą się zasadniczo różnić. Jestem upoważniony przez mego dyrektora do zaproponowania paniom sześciuset tysięcy marek.
Ile?
Sześćset tysięcy marek.
Ile?
Sześćset tysięcy marek. Bardzo nam, to znaczy bibliotece, bardzo zależy na tych dziełach.
To spora suma. O Boże, troszkę mi słabo, ale musimy poradzić się ekspertów. Może to warte coś więcej.
Nie czas jeszcze na targi. My nie mamy uporządkowanych spraw spadkowych, więc sam pan rozumie, że...
Ja tylko chciałem poinformować panie, że naszej bibliotece bardzo na tym zakupie zależy. No, to ja już nie będę paniom przeszkadzał. Gdyby panie zdecydowały się sprzedawać ten księgozbiór, to bardzo proszę do mnie dzwonić.
Może być pan pewien, że jeżeli zdecydujemy się na sprzedaż tych książek, to pańska biblioteka będzie miała prawo pierwokupu. Jestem pewna, że to byłoby życzenie mojego ojca.
No, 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 no. Nie zapominaj, że nie decydujesz o tym sama. Sam pan rozumie, że jeżeli w grę wchodzą takie duże pieniądze, to kończą się sentymenty.
No to ja już się pożegnam. Do widzenia paniom.
Do widzenia. Bardzo dziękuję, że pan przyszedł.
Jak taka biedna instytucja jak Biblioteka Narodowa daje taką kupę forsy, to to musi być warte dwa razy więcej.
Przestań, przestań.
Na pewno chcą nas wykiwać, ale ja się nie dam. Sprowadzę ekspertów i zobaczymy.
Ty wszystkich podejrzewasz o nieuczciwość.
A ty jesteś naiwna jak dziecko.
Przestańmy się kłócić. A jak znajdziemy ten testament, to może się okazać, że ojciec zapisał to komu innemu.
Ha, ciekawe komu.
No, chociażby tej bibliotece.
Mówisz poważnie?
A dlaczego nie?
Na szczęście każdy testament można obalić.
To chyba żartujesz.
Wcale nie. A co cię tak dziwi? Że chcę dbać o interesy swoje i całej naszej rodziny. Na szczęście Boguś jest świetnym prawnikiem i nie dopuści do tego, żeby cokolwiek po Kazimierzu dostało się w obce ręce.
Biblioteka Narodowa to nie są obce ręce.
Już nie kłóćmy się. Na razie nie udało się znaleźć żadnego zapisu, więc wszystko po Kazimierzu należy się po połowie tobie i mnie.
To zniknięcie testamentu to jest co najmniej dziwne.
A może go wcale nie było?
Był.
Słucham. Dzień dobry, panie mecenasie. Niech pan tak nie krzyczy. To ja dyktuję warunki. Najpierw sprzedam panu fragmenciki kopii. Tak, zrobiłem ksero. A dopiero potem oryginał. Właśnie zastanawiam się nad wyborem kolejnego.
Halo? Halo? Ha... Cholera jasna.
Ewa? Poczekaj, no! Musimy porozmawiać. Muszę ci wszystko wyjaśnić, Ewa! Ewa, poczekaj, posłuchaj mnie, to bardzo ważne. Ewa!
Jak tylko Ewa wyszła, to ja natychmiast się ubrałam i przybiegłam tu do ciebie. Boże, taki majątek w książkach, to niepojęte.
Cholera, stary nigdy nie wspominał o żadnym depozycie.
Całe szczęście, że ci z biblioteki sami się do nas zgłosili.
No i pomyśleć, że mogliśmy się nigdy nie dowiedzieć, że należy nam się taki majątek.
Nam?
Nie zapominaj, że wciąż jestem jeszcze mężem Ewy i majątek jest wspólny.
Ach, jaka szkoda, że nie jestem młodsza. Razem daleko byśmy zaszli. <laughs> No. Ale wracając do sprawy, chcę, żebyś mi dopomógł do jak najszybszego przeprowadzenia spraw spadkowych.
No, to nie będzie takie łatwe. Sąd w Warszawie jest zawalony robotą.
Nie żartuj. To leży w twoim interesie.
Doprawdy?
Czy ja mam ci przypominać, że jeżeli sprawy spadkowe zostaną przeprowadzone po twoim rozwodzie z Ewą, to ty nic nie dostaniesz?
Wiem o tym. Dlatego staram się wszystko załatwić jak najszybciej. sześćset tysięcy marek to nie przelewki.
Ha, tyle tu daje Biblioteka Narodowa. Trzeba się zorientować. Może można z tego wyciągnąć więcej.
Pewnie tak.
Ja też tak myślę. Boże kochany, żeby tylko ten testament się nie znalazł.
A co ty się tak martwisz? Wiesz, co w nim jest?
Nie. No ale Ewa sugerowała, że Kazimierz mógł ofiarować ten księgozbiór uniwersytetowi.
Ech, to szlag. Ona może mieć rację.